Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym czytaniu miesięcznym. Tym razem przyjrzymy się, ups, rozerwałam, co dla osób spod znaku lwa. Lewki drogie, to jest talia, którą wybrałam dla nas wszystkich na nowy miesiąc. Przejdziemy od razu do rzeczy. Robimy rozkład krzyżowy. Ja będę posługiwać się tą książeczką, ponieważ uważam, że opisy są tutaj genialne i nie znam tych postaci. Ja myślałam, że to jest talia po prostu disneyowska, a jest to talia złoczyńców Disneya. <laughs> e, więc będę się posiłkować, ale opisy są genialne. Wiem również, że mam kilka kart odwróconych, zatem weźmiemy to pod uwagę i będziemy czytać odwrócone karty. Lew. Lew w miesiącu marcu. W jakiej energii mi się zaznaczacie, drogie lwy? Lewki drogie, miesiąc marzec dla Was. Co my tu mamy dla osób spod znaku lwa? Ja pozwolę sobie jeszcze troszkę tylko yy, przetrzeć tutaj. Teraz nie wiem, jakoś szaro tu mam, a może po prostu jest szaro. Dobrze, lewki drogie, wy. W jakiej energii mi się pokazujecie? Dziewiątka buław. Dziewiątka buław, moi drodzy, mówi o tym, że sytuacja, w której znajdujecie się w centrum, wymaga od Was odwagi. To może być sytuacja dotycząca tak naprawdę wszystkiego. W dziewiątce buław my czynnie chronimy tego, na czym nam zależy. Jesteśmy w takiej gotowości, ale jesteśmy też w napięciu. Zobaczmy, o co chodzi, bo wiemy, że tu jest królowa ze Śnieżki, która chce być najpiękniejszą, najcudowniejszą. A z jakiegoś powodu nie jest tutaj sama, prawda? Tak, możecie się spodobać, spodziewać, przepraszam, wyzwań wokół Was, ale to nie dzieje się bez przyczyny, ponieważ macie zawalczyć tutaj o coś ważnego dla Was. Ta karta prosi, żeby nie bać się poprosić o pomoc, jeżeli dealujecie z jakąś trudnością. No dobra, no to co Wam staje na drodze? Co jest wyzwaniem dla lwa? Współpraca, relacje, powiązania, być może kompromis. To mi się pokazuje jako wyzwanie wokół Was. To pytamy. Ja powyciągam sobie karty i będziemy klarować wszystko. Co jest przyczyną całości? O co tu chodzi? A z kielichów. Hmm, do tanga trzeba dwojga, troje to już tłum, co? Kto się czuje zagrożony w związku, w którym jest? Ale także nie musi to dotyczyć stricte związków i relacji, bo mnie się w ogóle pokazuje wokół Was taka energia, że Wy chcecie wybronić sobie jakiejś pozycji, która jest dla Was ważna emocjonalnie. Emocjonalnie po prostu. Zatem zobaczmy, co już odchodzi od yy, lwa.
Dziewiątka mieczy odwrócona. Ja sobie spojrzę, jak ona jest opisana, bo ja bym powiedziała, że jeżeli odchodzi dziewiątka mieczy odwrócona, to dziewiątka mieczy w odwrocie może mówić o tym, że nie mamy powodu do zmartwień, w moim odczuciu, ale to Was żegna. Zobaczmy, jak tutaj opisują, bo to nie jest tak tradycyjnie opisane. Hmm. Dziewiątka mieczy w odwrocie mówi o walce z tymi czarnymi myślami, które mamy. Żeby jednak spojrzeć trochę pozytywniej, bo w dziewiątce mieczy odwróconej brakuje nam spokoju wewnętrznie, ale my nie, w dziewiątce w tradycyjnym, prostym ułożeniu my się zamartwiamy i my tym żyjemy. W dziewiątce mieczy odwróconej my staramy się uniknąć tych zmartwień za wszelką cenę. Prowadzimy z tym bitwę, żeby nie wziąć pod uwagę czegoś, co być może no w jakiś sposób, prawda, to mogło być ostrzeżenie takie wewnętrzne. No dobra, no to wy chyba zaczynacie dostrzegać, że tak powiem, jakieś zagrożenie wokół was, czy wokół tego, co robicie. Co macie w głowie? O czym wy myślicie, lewki drogie? Piątka mieczy. Wy albo się boicie, że ktoś tu gra nie fair wobec was, albo wy się boicie, albo wy, przepraszam, gracie nie fair wobec kogoś, ale piątka mieczy, ja mam wrażenie, że to jest jakiś trójkąt gdzieś. Nie wiem, czy w pracy konkurencja, czy w związkach i lew stwierdził, że albo tu będą wygrani, albo przegrani i wy nie chcecie należeć do tych drugich. Tak by mi się to zaznaczyło. Piątka mieczy to jest karta braku zaufania, chytrych pomysłów, planów, chęci podkopania tro-, trochę dołków pod kimś. Może wy czujecie, że ktoś chce pod wami. No najprawdopodobniej tak jest, że tak odczuwacie, bo jesteście w dziewiątce buław, czyli takiej bardzo obronnej pozycji. Co przed wami? Dwójka buław. Będą decyzje. Będą decyzje i będą kompromisy. Jestem ciekawa, w którą stronę się to potoczy. Ja zaraz zobaczę, czy zagrożenie w otoczeniu jest realne, ale najpierw zobaczymy sobie na was. Wy w tej sytuacji. Wieża. Wy wiecie, że jest potrzebny przełom. Wy zdajecie sobie sprawę z tego, że na takiej płaszczyźnie, jak to funkcjonuje, funkcjonować już dłużej nie może. Po pierwsze, energia dziewiątki buław jest wycieńczająca, prawda? Bo ileż my możemy być w takim przygotowaniu jak na ringu. Dziewiątka mieczy, już nie unikamy tego, że coś gdzieś nam się, wiecie, z tyłu głowy pojawia, jakaś natrętna myśl. Dostrzegamy faktycznie, że być może nie warto wszystkim ufać. Chcemy bronić osoby bądź tego, na czym wam na-, zależy, a być może serca. I wieża mówi, no dobra, to jest taki moment napięcia, długo nie, tak nie wytrzymamy. Tu jest potrzebny przełom. No dobrze, w takim razie idziemy dalej. Co jest w otoczeniu dla was? Paź denarów. Ja bym powiedziała, że paź denarów, moi drodzy, to jest jakaś szansa, to jest możliwość, to jest próba też komunikacji takiej, która mogłaby przynieść w pewnym sensie jakiś kompromis. Także ja tutaj z otoczenia zagrożenia póki co nie widzę. Nadzieje, obawy. No chyba że chodzi o kwestię finansów, prawda? To czujecie, że coś wam może zagrażać waszej firmie na przykład.
Odwrócona karta kochanków, jako nadzieję i obawy. O kurczę, lew się chce chyba na kimś zemścić, albo przynajmniej nie chce, żeby, nie wiem, może jakiś związek się rozpadł, żeby tutaj, hmm, trudna energia. No niech ja zobaczę, czym jest odwrócona karta kochanków. Hmm, ale nie mam dobrych przeczuć, patrząc w ogóle na to, co jest tutaj, bo mamy tutaj Arielkę, mamy tego księcia Eryka. Odwrócona karta kochanków. To są nadzieje i obawy. Także to nam też trochę przedstawi wasz punkt widzenia. Odwrócona karta kochanków. To jest po angielsku, więc ja tylko przeczytam najważniejsze aspekty. Tak, sugeruję, że nie wszystkie relacje, bliskie tobie relacje idą dobrze. I tutaj szczerość i no, taka wprost komunikacja może być kluczem do tego, żeby wszystko wróciło na właściwy tor. Tutaj karta zachęca do tego, żeby być wprost bardzo szczerym. I że to jest jedyna droga, żeby tutaj się coś udało. Wy teraz tak, albo możecie się bać tego, że jakaś relacja się rozpada i że brakuje tutaj szczerości i zaufania, albo mm, możecie mieć nadzieję na to, że będzie szczera rozmowa. Zatem zobaczymy, co jest w rezultacie. Piątka buław konflikt. Konflikt, walka, konflikt wewnętrzny. Ciekawa karta swoją drogą. Mamy tutaj to jabłko trujące. Lew chyba, ja mam wrażenie, że albo wiecie, że zbliża się jakaś kłótnia, albo sami nie chcecie wchodzić w jakiś konflikt. Kurczę, bardzo ciekawe czytanie. Ja nie mam odczucia, że w otoczeniu ktoś jest zły wobec was. Tak, to też jest karta konfliktu, no oczywiście, i chaosu. W tej piątce buław, która pojawiła się ostatnio, jest informacja, że obwina, obwinianie innych nie po, jakby nie pomoże pójść rzeczom dalej, nie pozwoli rozwiązać tego, w czym jesteśmy. Żeby kontrolować jednak swoją frustrację i starać się ze wszystkimi być na tej samej stronie, jakby dogadać się, znaleźć ten kompromis. Wy jesteście bardzo walecznie nastawieni, ja nie sądzę, że wy będziecie chcieli kompromisu. Gwiazda w tle. Uważam, że sytuacja ma szansę rozwinąć się pozytywnie, chyba że nam się tu wodnik zaznacza jakiś. No to zobaczmy, co się tu dzieje, bo ja mam wrażenie, że ktoś wam nadepnął mocno na odcisk, albo ma- macie wrażenie wy, że materializują się jakieś wasze obawy dotyczące jakiegoś zagrożenia z otoczenia. Dobrze, zacznijmy od asa kielichów, bo to jest główna przyczyna. Sprawiedliwość, waga zodiakalna i związek z taką osobą, ale wiem, czego chcę i wiem, w którą stronę mam po to iść. Zdaję sobie sprawę z tego, że moje życie jest moją odpowiedzialnością, odpowiadam za swoje uczucia, emocje. Dokładnie wiem, w którą stronę mam zmierzać, żeby być osobą szczęśliwą, zadowoloną. To Was mobilizuje do tego, żeby tutaj dziewiątka buław wejść w tę pozycję, wiecie, waleczną. Znowu waga zodiakalna. Być może tutaj sytuacje bardzo oficjalne się pojawiają. Tak, myślę, tak, że może tak być. Sytuacje oficjalne, w których nie chcecie odpuścić, bo na przykład zależy Wam na Waszej firmie, prawda?
Mogło być rozstanie, niektórzy mogą się trochę bronić przed rozstaniem. Niektórzy chcą jakby zachować zimną krew w sytuacji, w której są. Za wami dziewiątka mieczy odwrócona. Król denarów. No niektórzy biorą pod uwagę swój stres związany z pracą, czy z pieniądze, małżeństwo, życie codzienne. Niektórzy też zdają sobie sprawę z tego, że nie wszystkie sprawy idą gładko i faktycznie niektóre obawy mogły za... Przepraszam, niektóre sytuacje, których mogliście się obawiać, rzeczywiście w pewien sposób mogą zacząć zagrażać, przynajmniej wy to tak odczuwacie, no nie wiem, waszej pozycji, może tak. Piątka mieczy w waszej głowie. Albo wygram, albo przegram. Nic pomiędzy. Arcykapłanka. Wy też macie ogromny problem z zaufaniem. Arcykapłanka i piątka mieczy to nie ufam. W ogóle absolutnie nie ufam nikomu. Eee, biorę też pod uwagę, możecie intuicyjnie czuć, kto wam sprzyja, kto nie, ale uważam, że tu może być to troszkę nadmuchane. Niektórzy mogą wylądować w jakimś trójkącie, gdzie jest kobieta w ukryciu. To znaczy wy sobie ją przejrzycie, jeżeli taka będzie. Trójka denarów jako wyzwanie. No dziesiątka kielichów. Kompromis w sprawach relacji. No jest jakaś trójka też. Wypracowanie nowego systemu działań wokół ludzi, prawda? Dogadanie się, bo te karty razem mówi, znajdujemy wyjście, dogadujemy się, wiemy na czym stoimy. Dwójka buław, będą decyzje. Umiarkowanie. Jeżeli chcecie odzyskać równowagę, to trzeba będzie przejąć pałeczkę. Jeżeli zależy Wam na harmonii, na pojednaniu, no to trzeba będzie wyjść z inicjatywą najprawdopodobniej. Wy jako wieża wiecie, że są potrzebne konstruktywne, konkretne zmiany. Nie mam wątpliwości. Rycerz denarów, przerywacie rutynę, mówicie dość. Na tej płaszczyźnie to już nie działa. Mam pełną świadomość tego, biorę pod uwagę obawy, które miałem, miałam. Nie bronię się już przed tym. Muszę zmierzyć się z czymś, co może być trudne, ale ta sytuacja ogólnie zagraża mojemu poczuciu spełnienia czy szczęściu, dlatego nie boję się wprowadzić jakby diametralnych kroków. Być może, żeby utrzymać tutaj coś, prawda? W otoczeniu jest paź denarów. I jest arcykapłan. I ja nie uważam, że to zła energia, chyba że macie konkurencję. To powiem tak. Konkurencja jest tutaj duża. Kapłan i paź denarów to jest tak naprawdę uczeń i mistrz, można powiedzieć. Byk zodiakalny mocno wam się tutaj zaznacza. Niektórzy mają wątpliwości wobec jakiegoś byka? Być może. Być może tak jest. No dobra, ja w otoczeniu i tak nie widzę, żeby ktoś, ewentualnie wam system jakiś może zagrażać. System wierzeń, system prawny, coś, co jest z góry ustalone i z czym nie mamy jak walczyć, to możemy się tylko dostosować. Karta kochanków odwrócona, koło fortuny. Albo się boicie, że będzie przewrót w tej relacji, w tej sytuacji i nic z tego nie pozbieramy, albo właśnie liczycie na tę szczerość, bo chcecie, żeby już sprawy poszły przed siebie.
To jest takie bardzo dualne. Ja nie wiem, w którą stronę chcecie się posunąć, bo wokół kar- każdej karty przełomu pokazuje mi się też karta zobowiązania i trwałości, prawda? Tu jest decyzja, ale umiarkowanie właśnie mówi o balansie. E, tu jest e, karta kochanków odwrócona, czyli że uda nam się, powiedzmy, zostać w tej relacji, ale koło fortuny mówi o zmianach. E, tu jest rycerz denarów, czyli trwałe działanie, ale zwierza, prawda? Czyli przełom i to wszystko wychodzi gdzieś z waszych chęci. W rezultacie mamy tę piątkę buław, dwójka mieczy, no jest konflikt, jest konflikt, ale i wewnętrzny, wy nie do końca wiecie, co robić, w którą stronę pójść. I śmierć, i gwiazda, czyli tak, na tej płaszczyźnie, na której jesteście, coś już nie działa. Wy wyczuwacie już do przodu, że materializują się jakieś obawy. Nie ufacie absolutnie nikomu. Zastanawiacie się, jaką decyzję podjąć, w którą stronę tu pójdziemy. Coś jest też zależne od otoczenia, nie na wszystko macie wpływ. No w rezultacie jest konflikt i tak naprawdę nie wiem, co zrobię. Dwójka, dwójka, prawda? Bo i chcę zachować harmonię, ale wiem, że tak dłużej to już nie może funkcjonować. Zresztą ta śmierć mówi o tym, że tutaj coś się bardzo mocno zmienia, jest w procesie już, prawda, zmian. No to dopytamy, to znaczy dopytamy. Zapytamy o radę po prostu dla lwa. Dziesiątka buław, moi drodzy, nie bierz na siebie zbyt dużo, lwie, bo ja też mam wrażenie, że wy bierzecie tutaj odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale i za innych. Głową muru nie przebijecie, pamiętajcie o tym. Dziesiątka buław mówi, dokańczaj już, szukaj wyjścia z sytuacji, które cię obciążają, jakkolwiek, fizycznie, mentalnie. Zaraz zobaczymy, tutaj w tej talii chyba też są rady opisane w tej książeczce, więc zobaczymy, jak tutaj opisują tę dziesiątkę buław jako radę. Tak, z sukcesem przychodzi odpowiedzialność. Jeżeli czujesz się przeciążony, prawda, w tej, tą, tą rolą, w której jesteś, pamiętaj, że nawet najwięksi złoczyńcy, no to mamy złoczyńców, prawda, czasem potrzebowali kogoś, kto im pomaga, prawda, nieść ten plan i nieść ten ciężar. To już jest czas, żeby zdjąć z siebie jakąś presję i trochę zacząć polegać na innych. Wy nie macie zaufania, takie mam wrażenie, do innych, to może być problem. Natomiast rada jest jaka jest. Kochane lwy, bardzo proszę napiszcie mi, o co chodzi. Ja nie wchodzę dalej w szczegóły, nie wiem, o co chodzi, wiem, że bronicie swojego szczęścia, swojego spełnienia, ale też z rozsądkiem możecie się bić. Nie ufacie, może czujecie, że ktoś wam zagraża. Czy naprawdę ktoś zagraża waszej pozycji? Jeśli mam być szczera, nie sądzę. E, chyba że tutaj no, pojawi się jakaś sprawa z partnerem. Ja tak czy inaczej uważam, że wy tutaj budujecie sobie swoje szczęście, bo nie mam tutaj jakby bardzo złych rzeczy wokół was, prawda? Bo gwiazda mówi, ja buduję swoje szczęście, a z kielichów nie mobilizuję. To jest coś na więcej. To nie jest ja próbuję przetrwać, prawda? Tylko ja próbuję mieć więcej, cieszyć się bardziej. Zatem jestem bardzo ciekawa, czym dla was będzie to, co się nam tutaj wydarzyło dzisiaj. Z tym was zostawiam. Pozdrawiam serdecznie.